Witam wszystkich serdecznie, jest piąta piętnaście i dziś pokażę Wam coś, czego nigdy wcześniej Wam nie ujawniałem. Dowiecie się, co jest moim głównym zajęciem zawodowym oprócz filmowania. Jedziemy do siedziby Microsoftu w Warszawie, gdzie odbywa się Power Platform Saturday, czyli event lub jak kto woli konferencja dotycząca automatyzacji procesów i transformacji cyfrowej w oparciu o chmurę Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Co ja tu robię? Uczę się i inspiruję, bo obcuję z tą technologią już od blisko trzech lat. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda.
As I said, three communities on the stage. So we have Data Community Poland, we have uh, SharePoint Saturday uh, Warsaw team as well, and uh, Microsoft three sixty-five User Group Poland slash ShareCon three sixty-five.
Nie jestem programistą i nie trzeba nim być, żeby robić aplikacje i automatyzować procesy w firmie. Jest to platforma typu low code, więc tak naprawdę wystarczy trochę logicznego myślenia i zacięcia do nauki nowych rzeczy. Witam jednego z y, twórców tego zamieszania. Od czego zacząć przygodę z Power Platform?
E, Przygodę z Power Platform najlepiej zacząć od power apps kropka com, e, czyli miejsca, w którym tworzymy, budujemy aplikacje Power Appsowe. Natomiast Power Platform jest to dość duże sformułowanie, pod którym mieszczą się cztery aplikacje. Power Appsy, e, Power Automate, dawniej nazywane Microsoft Flow, Power B I i Power Virtual Agent. Najczęściej budowane przepływy, procesy w firmach to są zwroty kosztów e, faktur, zwroty kosztów delegacji, e, czyli ogólnie kosztowo-finansowe kwestie.
Wiesz co, generalnie z biletami było tak, że jak zwykle odpaliliśmy rejestrację. Trwało to bodajże dwa i pół dnia czy do trzech i wstępne wyniki były takie, że sto czterdzieści miejsc było zajętych i był dylemat, co dalej z tym zrobić, więc tak dzisiaj jest naprawdę full frekwencja tego, co założyliśmy. Dwa, że to jest pierwszy event, więc jak zwykle jest pewne ryzyko, co, co może wyjść tak albo nie tak. Przypadek, kiedy rzeczywiście tematów, które są około SharePointowe, jest na tyle dużo, Że na przykład jak kiedy zaczynaliśmy e, ShareCona, tak? Pamiętasz, zaczynało się typowo SharePointowych tematów, później ewoluowało to w jako Office trzysta sześćdziesiąt pięć i Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i tak jest na dzień dzisiejszy.
Pamiętam. I tak jest teraz, no.
Natomiast dalej, jeśli byśmy skupili się na case'ach i rozwiązaniach, to możemy pójść w Azure, możemy właśnie pójść w Power Platform, które dzisiaj e, mamy e, zaszczyt wszystkich Was gościć.
Pierwszą edycję.
Pierwsza edycja, dokładnie tak. No i dlatego taki był pomysł na konferencję, tak? Żeby zobaczyć, co będzie z Power Platform jako samego typowego eventu, a i tak dotykamy znowu w Office, Office trzysta sześćdziesiąt pięć, Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, Azure pod spodem i tak dalej.
Wszystko około platformowo.
Tak, dokładnie tak. Ma być cross, ma być ułatwiać biznes, więc taki jest pomysł.
No. Powodzonka.
Spoko, dzięki wielkie, Damian.
Piękna.
Najbardziej znana e, kawa na, na całym świecie, nie tylko w Polsce.
Kawa w Polsce. Na całym świecie.
Wydaje mi się, że y, tego typu wydarzenie też pozwala odpowiedzieć na pytanie, czy chcę w ogóle w to iść, tak? Czy chcę rozwijać swoje kompetencje w tym kierunku.
Ale też mamy te, tak naprawdę grono ekspertów, którzy tutaj są i e, przyszli posłuchać innych ekspertów, wymienić się e, doświadczeniem i myślę, że też fajny dzień jest sobota, e, bo jest chwila, to nie jest po pracy, o, w, w, wieczorem,
To nie jest
No tak,
kiedy już nie aż tak,
delegacja, tak?
tak, tak.
to tak. Nie. Mamy, mamy w planach e, już właśnie po dzisiejszym dniu <laughs> są, są e, inicjatywy już. E, myślimy na pewno o kwietniu, o listopadzie.
Są, są.
Nie wiemy, czy dokładnie w takiej formie, jaka jest dzisiaj. Natomiast też, żeby połączyć community, które mamy i, i zrobić może nawet większe wydarzenie niż, niż to dzisiejsze. No.
Spoko, no to do zobaczenia, dziewczyny, no.
Do
Oby się,
Dzięki. <laughs>
zobaczenia.
oby się, oby się sale powiększyły na kolejny
Dzięki.
No tak.
event, bo pękają w szwach.
<laughs>
I proporcje kobiet i mężczyzn.
Tak, tak, dokładnie.
Tak, zapraszamy kobiety, zapraszamy kobiety do branży.
<laughs> Liczymy na was, dziewczyny. Hej.
Zapraszamy. Dzięki.
Mieliście okazję poznać przed chwilą część sprawców tego wydarzenia, Kamila, Michała, Edytę, Ewelinę, których serdecznie pozdrawiam i dziękuję, że wystąpiliście w tym vlogu i daliście od siebie kilka słów. Chciałem tylko odpowiedzieć na początkowe pytanie. Mieliście dowiedzieć się, co ja w zasadzie na co dzień robię. Otóż e, inspiruję ludzi i pomagam im zrozumieć, jak mogą wykorzystać Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć czy chmurę Microsoftu jako większą część i całość jako platformę do tego, aby szybciej pracować, aby produktywniej pracować, aby lepiej się komunikować.